Cały plac od ulicy Borowskiej poprzez ulicę Suchą i tam, który dochodził do dyrekcji kolejowej, to był tak zwany Małpi Gaj, tak myśmy go sobie nazwali w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Po tej stronie, czyli po stronie ulicy Borowskiej, była, było jeszcze ruiny w latach pięćdziesiątych, ruiny ewangelickiego kościoła. Z czerwonej cegły był. Natomiast wejście do takiego ocembrowanego właśnie tunelu było, było mniej więcej, jak jest ta ulica, gdzie jest mm, szpital, to tak w połowie drogi.
Gliniana, tak?
To jest, nie, to nie jest ulica Gliniana.
Nie?
Gliniana to jest tam następna.
A.
Joanitów.
Nie, Joanitów to jest prostopadła, a ja nie pamiętam, Dyrekcyjna chyba się, Dyrekcyjna, ulica Dyrekcyjna, więc mniej więcej w połowie było właśnie takie, takie w, wewnątrz, mm, po prostu na, pod powierzchnią ziemi, być może, że po prostu jakaś bomba, pocisk po prostu odsłonił to.
A, to jest dyrekcyjna, dyrekcyjna.
Ja pamiętam, że już w tych wczesnych, czyli po pięćdziesiątym czwartym roku, bo tutaj y, mieszkałam z rodzicami na ulicy Tomaszowskiej, y, było właśnie takie wejście. To jest jedno miejsce, które ja widziałam na własne osobiste oczy.
I wchodziłaś też może?
A nie wchodziłam tam, bo zawsze, no wiesz co, małe dziecko to nie pozwolą.
A.
<laughs> Chociaż wiem, że chłopcy tam penetrowali. Drugie miejsce to w latach, koniec chyba sześćdziesiątych, początek siedemdziesiątych, było odsłonięte specjalnie, specjalna taka wystawa na temat y, y, służb cywilnych. I miało to miejsce, jak się wychodzi z głównego y, gmachu y, dworca y, główny, P K P, ale tym głównym wejściem po stronie lewej, później tam zamurowano to wszystko i był, bo to tylko kilka miesięcy funkcjonowało. Były schody prowadzące do podziemi i tam było chyba cztery albo pięć pomieszczeń w takim ciągu. Na bokach od czasu do czasu pojawiały się takie bardzo duże metalowe drzwi, na takie specjalne zasuwy zamykane. I była wystawa taka jakichś granatów, jakiejś broni takiej, gdzie ta służby cywilne się...
A na jakiej głębokości to mogło być?
<laughs> To mogło być nawet, na, bo tych schodów dość sporo pamiętam było. Tych schodów mogło być z dwadzieścia i właśnie nie wiem, czy czasami nie było dwóch poziomów, bo to już mi się zatarło troszeczkę. I tam jeszcze były jakieś, jakieś ubiory, maski, o takie rzeczy pamiętam. I to było odnowione, czyściutkie, taki pokaz. Chyba to jakieś cztery czy pięć miesięcy. Później to było przykryte mm, y, drewnianymi takimi belami, a później już całkowicie zamurowane.
Czyli zamurowano to później, tak?
Tak, zamurowano i w tej chwili, to znaczy się w tej chwili tam nie można po prostu, nie mogłabym ci tego pokazać, bo jest plac robót <laughs> przed dworcem, ale tam funkcjonowało na tym miejscu, tak jak się wychodzi, to po lewej stronie był parking, chyba nawet w ostatnich latach płatny, dla samochodów osobowych.
Nie było.
Bo po prawej stronie podjeżdżały taksówki, był postój taksówek.
Tak.
Natomiast, a możesz włączyć na chwilkę? Że od pięćdziesiątego roku do pięćdziesiątego czwartego mieszkaliśmy na Lwowskiej, a w roku chyba gdzieś jakoś tak w połowie pięćdziesiątego czwartego przeprowadziliśmy się na Tomaszowską. I tutaj we Wrocławiu w ogóle było bardzo dużo jeszcze przecież różnych ruin. Były y, leje po bombach i to myśmy łazili i penetrowali. Poza tym tutaj w tej dzielnicy Krzyki było mnóstwo cmentarzy. Yy, także tutaj też się łaziło i, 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 i było, było wiadomo, że byli tacy, którzy penetrowali również te, te fragmenty.
A, a do tych dużych bunkrów, takie cztery wystające, no nie? Są na Legnickiej jeden bunkier, też to?
No to właśnie ten na Legnickiej był, ale nigdy nie byłam w jego środku, tylko to też na, na, na Placu Słowiańskim chyba był, czy na ulicy Słowiańskiej jest taka ulica, tam był.
No i u mnie, ja tam nigdy nie byłem na Ładnej, nigdy w środku nie byłem.
O.
I, i właśnie tutaj na Legnickiej, w okolicach właśnie tego, i być to może, bo ja ładnej nie znam.
I na Ładnej też jest taki, taki duży, piękny bunkier. No.
O, no. Także, że no, były takie miejsca, w które można było wejść, bo pod domami też były tunele.
A tato mówił ci coś też, gdzie osobiście był?
Nie, tato mi tylko, tato mi tylko mówił o tych podziemiach, które prowadzą z, pod, z, z tego obszaru tutaj pod byłym Małpim Gajem i pod dworcem.
Bo...
Tylko o tym mi mówił.
I też mówił, że ciągną się niesamowicie.
I, i mówił, że to, że to były tunele, które prowadziły również do Różnych miejscowości, włącznie z, z Sudetami. A kiedyś, to jeszcze w latach było dziewięćdziesiątych, dokładnie, dokładnie to był dziewięćdziesiąty szósty rok, jesień, Dzień Nauczyciela, nie, po Dniu Nauczyciela. Byłam z młodzieżą na wycieczce i spotkałyśmy z koleżanką emerytowanego wojskowego, chyba oficera. I on nam, my oczywiście żeśmy na, do bazy żeśmy doszli bardzo, bardzo zmęczone. Ja już byłam ledwo padająca. A on mówi, czy my wiemy, że przez Sudety można tunelami przejść z jednej strony, na przykład z Czech do Polski, z Polski nawet gdzieś tam prowadzą tunele do Niemiec. Coś takiego nam powiedział.
Mhm.
A my mówimy, a czemu to jest niedostępne? Ruscy kazali zamknąć.
O.